Kobieta, Polka, często żona, matka, jaka ona jest? Spójrzmy na nią oczami polityka prawicowego, polskiego. No tak mniej więcej wygląda. To jest taki zlepek, który powstał z wypowiedzi posłów i radnych PiSu, mężczyzn, którzy no, sprawują aktualnie władzę w Polsce. To oni decydują o losie kobiet, o ich prawach. No jak widać, politycy polskiej prawicy bardzo często porównują kobiety do zwierząt, ale też do wszystkiego w ogóle, co najgorsze. Padają takie porównania, argumenty ad Hitlerum, ad Stalinum, ad Isisum nawet. O tym właśnie w analizie. Na dobry początek bardzo ciekawe porównanie posła Bortniczuka, który na przykładzie suk, czy też jak to zdrobniale ujął, suczek, usiłował wytłumaczyć zwolenniczkom prawa do aborcji, że nie można usuwać ciąży. Czy usunąć wszystkie szczeniaki, jeżeli jeden w miocie jest zdrowy, zapytał poseł. Czyli tak jak suka ma się szczenić i nie dyskutować, tak kobieta ma rodzić.
How dare you?
Odzew był oczywiście spory, kobiety trochę dziwią się, jak to jest możliwe, że poseł porównał je do samic psa.
How dare you?
Kto polskiej prawicy nie zna, ten się dziwi, kto zna, ten wie jak jest. Tę zoologiczną karuzelę rozkręcił minister edukacji Przemysław Czarnek, który namawiał, aby kobiety brały przykład z dzików, żeby one się rozmnażały jak te dzikie lochy.
Pierwszym podstawowym celem i funkcjonowania rodziny, i funkcją rodziny jest funkcja prokreacyjna. No to jest, zwierzęta to wiedzą, dziki to wiedzą. Dziki to wiedzą w tych zaroślach, prawda, i w tej, tej kukurydzy, a my nie wiemy.
Tak więc polska kobieta powinna być jak samica psa oraz jak samica dzika równocześnie. Na przykład sierść i tułów dzika, a głowa psa, albo na odwrót, to już co kto lubi, ale ku rozpaczy polskich prawicowych polityków polska kobieta taka nie jest niestety. A jaka ona jest? No jest niczym małpa, kiedy protestuje przed biurem poselskim posła PiSu. Cała ta zgraja pod moim biurem przypomina małpy w zoo. Oj, zagalopowałem się. Przepraszam małpy, one mają znacznie większy iloraz inteligencji. Tak napisał poseł PiSu Zbigniew Dolata. Czyli ta polska kobieta to nawet nie jest jak małpa, ona być może chciałaby być, ale jej inteligencja nie domaga.
How dare you?
Ta małpa to i tak jest bardzo łagodne porównanie ze świata zwierząt. Taki na przykład wiceminister MON-u Marcin Ociepa porównał protestujące kobiety przed kościołem na Placu Trzech Krzyży w Warszawie do państwa islamskiego, do ISIS. Radny PiSu z Poznania Przemysław Aleksandrowicz młode protestujące kobiety porównał do tych z Komsomołu i Hitlerjugend.
Że one niby tak się dały zmanipulować, że wyznają jakieś zbrodnicze ideologie.
How dare you!
Najpierw to łaskawie zdejmijcie te błyskawice esesmańskie.
No i to jeszcze... Czyli polska kobieta to jest taka esesmanka z Hitlerjugend, czyli nazistka, ale jednocześnie komunistka, no bo kiedyś była w Komsomole, ale teraz zamierza wstąpić do państwa islamskiego. A w dodatku to ona nie jest mądrzejsza od małpy, bo gdyby była mądrzejsza od małpy, to by się lepiej prowadziła, bo by wiedziała, że ona jest jak szklanka.
Kiedyś była pełna, teraz już jest pusta, trochę brudna, wiele osób z niej piło. Chcesz się napić? Prawdopodobnie nie. Mówię to yy, dlatego, że pod ostatnim filmikiem niektóre osoby pytały się mnie, co myślę o tej dziewczynie, która na TikToku yy, chwali się swoją czystością przed yy, ślubem. Ona też jest szklanką, ale czystą i pełną.
How dare you!
Jeżeli więc do takiego skrzyżowania tej lochy dzika i tej samicy psa dodamy czystą szklankę, no tu włożymy do pyska, czy też postawimy może na głowie, to co my otrzymamy? Czy to jest może jakieś kuriozum zoologiczne, sensacja w świecie zwierząt? A właśnie, że nie. To jest w oczach polityka prawicy ta właśnie Polka, matka, żona i kochanka to jest kobieta, co on ją sobie wymarzył.